Dlaczego tak trudno schudnąć? Dlaczego wielu naszych pacjentów odchudza się nawet dwadzieścia trzydzieści lat? Może nie naszych pacjentów, ale pacjentów, którzy przychodzą do nas i mówią: odchudzałam się trzydzieści lat, próbuję już dwadzieścia lat i nic. Dlaczego ta sztuka nie udaje się praktycznie nikomu długoterminowo, a udaje się tylko na, na jakiś czas, a potem dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent osób, które jeszcze nie zna braci Rodzeń, wraca do wagi początkowej, właściwie nie wiedząc dlaczego.
dziewięć. Wiem. Wiem, dlaczego ta sztuka nie udaje się niemal stu procent osobom, które próbują. Dlatego, że zalecenia, na podstawie których te osoby się odchudzają, były stworzone przez producentów bułeczek, przez producentów batoników, przez tych, którzy wymalowali taki duży trójkąt i na u podstawy tego trójkąta w, tam wrzucili pełno tych pełnoziarnistych, rzekomo zdrowych produkcików i kazali zażerać nam się na śmierć, no bo przecież towar trzeba zbyć.
A dlatego właśnie yy, yy, ta, to jest... Słuchajcie, kto nie próbował się w życiu odchudzić? Szczerze, niewiele takich osób znam, no bo jest taka kultura, takie myślenie, taki kult yy, odchudzania się, ciała fit. I teraz metod odchudzania jest sporo i z przykrością jako specjaliści tej branży, z, z czystym sumieniem i, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, jako specjaliści od zdrowia metabolicznego i od zdrowego odchudzania, od wycofywania chorób metabolicznych, stwierdzamy, obserwując rynek, że zalecenia, które dostajecie, są, sorry, nieaktualne i nieskuteczne.
Mhm. No bo zobaczcie, jak może być skuteczne zalecenie jedzenia co dwie trzy godziny w regularnych odstępach czasu, rzekomo po, powołując się na to, że twój organizm potrzebuje dostarczać energię w regularnych odstępach. Jak może funkcjonować i być skuteczne zalecenie, żeby w każdym posiłku pamiętać wręcz pod groźbą kary śmierci, że w każdym posiłku musi być czterdzieści, czasami sześćdziesiąt procent węglowodanów. No jak można mm, odchudzać się skutecznie, skoro pierwszym posiłkiem po otwarciu oczu ma być śniadanie, najlepiej to tak zwane zdrowe z pełnoziarnistego jedzonka, a najlepiej te wysoce przetworzone płatki śniadaniowe fit, które podkręcają tobie no ponad granicę wytrzymałości twojej silnej woli, no hormony odpowiedzialne za głód, po prostu jesteś wtedy maszynką do zajadania i do marzenia o głodzie.
No i jakim cudem ma to się wszystko udać, kiedy każą wam liczyć kalorie, kiedy każą wam wchodzić w tak zwaną redukcję, kiedy każą wam się ruszać, skakać na siłowni dwadzieścia razy w tygodniu? To jest nierealne i ma swoje konsekwencje, o których zaraz wam powiemy.
No deficyt kaloryczny jest bardzo niebezpieczną ideologią, no bo twój organizm był przyzwyczajony do pewnej ilości energii, którą dostarczałaś każdego dnia. No, w którymś momencie ka- każe ci się redukować to o pięćset, sześćset, czasami tysiąc kalorii, no i jeszcze dodatkowo się ruszać, czyli dawać jasny sygnał twojemu organizmowi: słuchaj koleżko, ja jestem tutaj władcą ciebie i teraz będę jeść mniej, czyli będę się zagładzać, będę ci porcjować te mniejsze porcje co dwie trzy godziny, czyli insuliną i sygnalizacją hormonalną dam ci znać, że masz szybko zwalniać organizm, metabolizm twojego organizmu, no bo zaraz, jeżeli tego nie zrobisz, no to umrzesz z głodu. Twój organizm nie jest głupi, on się dostosowuje do twoich działań. Dodatkowo jeszcze wydatkowanie energetyczne zwiększasz, no bo ktoś ci kazał skakać pięć razy na siłowni, biegać po dziesięć dwadzieścia, no to wszystko jeszcze podkręca insulinę. Twój hormon z tego głodu, grelina, no szybuje w kosmos, jesteś, jesteś zmęczona, wykończona, zestresowana, ciągle głodna, no twój organizm próbuje ci dać znać, zjedz cokolwiek, bo umrę zaraz z głodu.
I, i rozumiemy to, że przecież te zalecenia nie, doje, nie dostajecie po złości. My, my to rozumiemy, że nie dostajecie tych zaleceń, bo ktoś chce wam zrobić krzywdę. To tak po prostu zostaliście nauczeni kilkadziesiąt lat temu, hello, kilkadziesiąt lat temu. Świat idzie do przodu, nauka idzie do przodu, pewne rzeczy się kończą, tak jak ideologia kalorii powinna się skończyć. My jesteśmy tu po to, żeby ją zabić, zakończyć i wyedukować wszystkich, którzy nadal myślą, że ta ideologia przynosi y, globalnie coś y, dobrego.
Tak jest.
To jest jedno z tych złych zaleceń.
Już bałem się, że powiesz o globalnym ociepleniu.
To jest jedno z tych złych zaleceń, które sprawia, że, że tak trudno schudnąć. Mi tak w, w mózg wbiło się to zalecenie unikaj tłuszczu, no bo przecież tłuszcz zjadany to tłuszcz odkładany. No, pora skończyć z tymi dyrdymałami, to już dawno nieprawda. Tłuszcz, który odkłada się tu i tam, to tłuszcz nie z tłuszczu, który jesz, lecz tłuszcz z węglowodanów, które spożywasz, które powodują wyrzut insuliny, a insulina jest jasnym sygnałem dla organizmu podwyższona, że należy magazynować, a nadmierna ilość węglowodanów przekształca się w wątrobie, bracie Łukaszu, w co?
W trójglicerydy, czyli w tłuszcze, ale musi tam jeszcze być pewien czynnik, który się nazywa insuliną i wszystko składa się w jeden piękny, piękną całość. Tyjemy przez insulinę.
Tak.
No i skoro tyjemy przez insulinę, słuchajcie, no to zalecenia, które każą Wam podkręcać insulinę co trzy godziny i jeszcze mieć pewność, że ten posiłek na pewno podkręci tą insulinę, no nie mogą działać, bo takie postępowanie podkręci hormon, który powoduje, że jeszcze będziesz bardziej tyć. Dlatego tak wiele osób na tych dietach redukcyjnych w którymś momencie się zatrzymuje, dostaje wtedy zalecenia jeszcze większej redukcji, czyli zalecenie zwolnij swój metabolizm jeszcze bardziej, aż w końcu po jakimś czasie przychodzi najczęściej stres, przychodzi najczęściej trudna sytuacja relacyjna, przychodzi najczęściej problem, problem w pracy, no i w końcu już jesteś na granicy wytrzymałości, no i nie jesteś w stanie wytrzymać już tego wysokiego poziomu hormonu. To nie twoja wina, że wracasz do wysokowęglowodanego jedzenia i wchodzisz w tak zwany efekt jojo. To nie twoja wina, to wina twojego, tw-, twoich hormonów. To nawet to nie jest wina twoich hormonów, tylko złych zaleceń. I teraz słuchajcie.
No dobra. To tylko kilka przykładów złych zaleceń, ale teraz pora zacząć stosować te dobre zalecenia. No bo tak jak mówię, czasy się zmieniły, nauka się zmieniła e, i żeby żyć długo, zdrowo i żeby zrzucić parę kilogramów, jeżeli potrzebujesz, to są metody, to, to jest styl życia, który promujemy. Jest to styl oparty na zrozumieniu organizmu, na zrozumieniu tego i uświadomieniu sobie, że jest coś takiego jak układ hormonalny i to on decyduje, co jesz, czego nie jesz, kiedy chcesz jeść, nie ty.
Mhm. Każdy sposób, który nie będzie uder- sposób odchudzania, który nie będzie uderzał w głód i każdy sposób, który nie będzie obniżał insuliny, zdecydowanie.
Jest skazany na niepowodzenie.
No to słuchajcie, zastanówmy się w takim razie, co można zrobić z punktu widzenia biochemii, fizjologii, biologii, medycyny, żeby no, trafić w głód. No przecież, żeby ten głód obniżyć.
No to proste, skoro węglowodany, które spożywasz, w twoim organizmie robią coś takiego.
Hmm.
Spożywasz węglowodany, twój głód jest szybko zaspokojony.
Tak, masz wrażenie, że to jest to, super, już nie jestem głodna.
No czujesz to przecież. Czu-, czujesz to przecież, dokładnie. Wszystko jest ok, głód zaspokojony, już ci się nie chce jeść. Ale hormon grelina, który właśnie spadł na dół, zaczyna szybować w górę.
O, idzie do góry.
Zaczynasz czuć głód, zaczynasz czuć coraz więcej głodu, zaczyna ci się chcieć jeść już po trzech godzinach od zjedzenia na przykład płatków cornflakes, płatków śniadaniowych, różnego rodzaju bułeczek i innych rzeczy, które mają węglowodany.
Uhuhuhuhu. Tak jest.
I to jest sygnał dla twojego organizmu hormonalny, że musisz coś jeść, ty chcesz coś jeść, sie-, siecie w żołądku. E, I to jest raz. I teraz zobacz, co się dzieje, kiedy zmienisz te, to śniadanie na posiłek niskowęglowodanowy, najlepiej białkowo-tłuszczowy.
Mhm. No wtedy już inaczej organizm reaguje hormonalnie.
Hormonalnie.
Tu nie chodzi o silną wolę. Po prostu w którymś momencie zauważysz, że o kurczę, Już nie jestem tak głodna po godzinie dwóch, nie myślę w ogóle o jedzeniu, moje życie przestało się kręcić wokół jedzonka, no faktycznie odkręcam się od tego jedzonka, odkleili mi bra- mnie bracia Rodzeń od jedzenia, no i to jest sygnał taki, że zmieniając sposób jedzenia na więcej białka, białko jest bardzo ważne, na więcej tłuszczyku, dobrego tłuszczyku, no ta grelina, pokaż, bo ładnie to pokazywałeś.
Tak. Mhm. Uważaj, szybki test. Zjedz na śniadanie płatki...
Czekaj, ta grelina już będzie inaczej w takim razie pikowała.
A.
Ona, ona, ona nie będzie pikować tak nagle na dół i później do góry, tylko ona delikatnie pójdzie na dół, ale będzie dłużej na niskim poziomie, czyli tu nie czujesz głodu, nie czujesz głodu, nie czujesz głodu.
Idzie na dół.
I co nagle się pojawia tutaj ten drugi palec, który tutaj... Kciuk.
Walnijcie w kciuka, jeżeli macie ochotę, bo tak przerwaliśmy trochę myśl, ale przestraszyłeś mnie z tym kciukiem po prostu.
A. Mhm. Lokowanie kciuka. No to idźmy dalej, bo doszedł, doszedłeś tutaj i po jakichś pięciu, sześciu godzinach dopiero ta grelina rośnie i zaczynasz myśleć o jedzeniu.
Tak czy inaczej. Tak. Zrób tak, zróbcie sobie test.
Mhm.
Zjedzcie któregoś dnia lub zróbcie sobie taki ty- tydzień testu. Przez tydzień zjedzcie owsiankę, płatki śniadaniowe lub dwie, lub z, tak, lub dwie bułki e, i notujcie sobie, kiedy poczuliście głód, kiedy poczuliście głód i co czuliście, kiedy poczułaś senność, zmęczenie, a potem przez następny tydzień jedz na śniadanie dwa jajka, na trzy jajka, nawet wrzuć cztery, cztery jajka, może tam być boczek na masełku i notuj, kiedy poczujesz głód, kiedy jesteś senna i kiedy chcesz właśnie jeść.
Tak jest. I z owocami na przykład. No trzy nawet. Na miękko, tak jest. Mhm.
Zobaczysz, że ten układ hormon, że to, czy chcesz jeść, nie zależy od ciebie, zależy od hormonów. To jest niesamowite doświadczenie.
No to prawda.
No i mamy gotowy sposób, jak zrzucić zbędne kilogramy, no tylko tak, żeby zacząć kontrolować uczucie głodu.
Dokładnie, obawiam się, że tak, skończmy jeszcze, bo temat jest bardzo fajny. Dlaczego trudno schudnąć i teraz co my zalecamy? Obniżyliśmy węglowodany, uderzyliśmy w głód, ale jeszcze mówiliśmy, słuchaj, żeby obniżyć insulinę.
Tak.
No bo to już to jest ten kolejny, kolejny etap. Oczywiście obniżając węglowodany już obniżamy insulinę, ale dołączyć w, można albo od razu, albo w którymś momencie, no, e, jedzenie w wąskim oknie żywieniowym, czyli wydłużać przerwę między ostatnim posiłkiem a pierwszym, no to spowoduje, że ta insulina będzie miała po nocy, no bo noc przecież jest, słuchajcie, noc jest po to, żeby nie jeść. Noc jest po to, żeby twój organizm się zregenerował. Noc jest po to, żeby twój organizm obniżył poziom insuliny, żeby wyczuł, że jest insuliny nisko i żeby otwierał receptory insulinowe. No i można naturalnie, już to zobaczysz, jak, jak ten głód wyregulujesz, to naturalnie ominiesz śniadanie, można ominąć śniadanie, nie musisz jeść śniadanie, śniadanie jest tylko opcją. No i Po prostu ominiesz śniadanie, ta insulina jeszcze będzie pikować na dół, organizm zacznie wyczuwać alternatywne źródło energii, chociaż ja uważam, że to jest podstawowe źródło energii.
Ketony.
Tłuszcz będzie spalać tłuszcz, pojawią się ketony, one zadziałają jeszcze lepiej supresyjnie na ośrodek głodu, czyli będziesz jeszcze mieć niższy głód, większą świeżość, większą koncentrację, no niesamowite rzeczy zaczną się wtedy dziać.
No tak, i traktuj to jako styl życia, bo to jest, to, to, to nie trudno tak zrobić, kiedy wiesz, jak sobie poradzić z hormonami, więc życzymy Wam wyregulowanych hormonów odpowiedzialnych za głód, sytość. Jeżeli to się uda, po tym co mówiliśmy, to nie będzie trudno utrzymać tych zaleceń, no bo przecież na tym to polega, żeby było przyjemnie, żeby było jakby smacznie też, prawda?
Tak jest. Mhm.
I żeby było długoterminowo.
O to chodzi, a długoterminowo, podoba mi się to, jeszcze zakończę, pozwól. A jak długoterminowo, to trzeba zakładać, że będą błędy. To jest naturalne w każdej zmianie. Błędy muszą się zdarzać, z błędów będziemy wyciągać porażki, a, ale wnioski, ale to spowoduje, że ten styl życia zostanie z tobą na dłużej, wręcz docenisz te błędy, a za jakiś czas będziemy się z nich wspólnie śmiać na wielkiej konferencji międzynarodowej we Wrocławiu, ale o tym będziemy mówić bliżej tematu.
Wnioski?